Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na recenzję repliki TR16 MBR 556wh od G&G. Zapraszam! G&G w swoim portfolio posiada budżetowe repliki z serii Combat Machine, jak i bardziej rozbudowane modele np. z serii GC. Ale to właśnie modele z gearboxem G2 w serii TR16 są tą najwyższą półką u tego producenta, a model 556WH jest jednym z jej przedstawicieli. Dzisiejszym sponsorem odcinka jestem ja sam. Od dłuższego czasu miałem ochotę zakupić sobie jakąś replikę z tak zwanej wyższej półki. I po przeglądnięciu ofert wszystkich producentów zdecydowałem się właśnie na G&G. Głównie z racji bardzo ciekawego gearboxu G2 i układu elektronicznego ETU, o którym opowiem później. W dzisiejszej recenzji, tak jak zawsze, zobaczymy, co dostajemy w pudełku, jak replika jest zbudowana, tak z zewnątrz, jak i wewnątrz oraz jakie ma osiągi. A pod koniec filmu powiem Wam, co osobiście o niej sądzę. Ale zacznijmy od małego unboxingu. Replika przychodzi do nas w bardzo ładnym, bogato zdobionym kartonowym pudełku. Na froncie znajdziemy zdjęcie repliki wraz z wypisanymi jej najważniejszymi atutami. Z tyłu zaś znajdziemy krótką historię marki G&G, opis ich logotypu, mapę krajów, w których znajdziemy ich produkty oraz kilka informacji na temat gearboxu G2 zastosowanego w replice. W samym pudełku zaś znajdziemy dość szczegółową instrukcję w kilku językach, katalog z oferowanymi modelami replik, bardzo oldschoolową szybką ładowarkę, wycior, dedykowany midcap na 90 kulek oraz oczywiście replikę. Przyjrzyjmy się jej nieco bliżej. Długość repliki ze złożoną kolbą wynosi około 91 cm, a z pełni rozłożoną około 101 cm. Całość waży nieco ponad 3 kg. Patrząc na replikę, od razu widzimy, że mamy do czynienia z produktem wysokiej jakości. Z metalu wykonana jest prawie cała replika, z polimeru zaś znajdziemy jedynie chwyt pistoletowy oraz teleskopową kolbę. Na końcu lufy znajdziemy charakterystyczny masywny tłumik płomienia, pod którym ukryty jest standardowy lewoskrętny gwint. Aby się do niego dostać, wystarczy wykręcić tę śrubkę i możemy odkręcić tłumik płomienia. 41 cm front typu M-LOK wykonany jest z aluminium. Wykończony jest na matowy czarny kolor, przyozdobiony logiem M-LOK oraz G&G Armament Taiwan. Samo wykończenie jest bardzo przyjemne w dotyku. Miejsc na montaż akcesorii M-LOK mamy sporo, a szczyt frontu zdobi szyna RIS idąca przez całą jego długość i schodząca się idealnie z szyną na body repliki. Ciekawostką jest fakt wydrążenia szyny w środku, aby zmniejszyć wagę frontu. Dodaje to również ciekawego wyglądu samej szynie. We froncie możemy zauważyć również atrapę rury gazowej. Na replice zamontowany jest zestaw metalowych celowników mechanicznych w formie rozkładanej, regulowanej w pionie muszki oraz rozkładanego, regulowanego tak w pionie, jak i poziomie przeziernika. Celowniki można oczywiście zdemontować. Body repliki wykonane jest ze stopu aluminium, tak samo jak i front wykończony jest na czarny matowy kolor. Tak upper, jak i lower posiada bardzo charakterystyczny design oraz dość grube ścianki. Na samym body nie zabrakło oczywiście logo producenta, czy też informacji o modelu oraz numerze seryjnym. Znajdziemy tutaj również obustronny zaczep na zawieszenie. Sam kabłąk spustu jest powiększony, co powinno ułatwić użytkowanie w rękawiczkach, a płaski spust posiada dość długi ruch i dopiero na samym końcu czuć charakterystyczne kliknięcie mikroswitcha w układzie ETU. Za to reset jest ultra krótki, dzięki czemu możemy szybko oddawać kolejne strzały. Chwyt pistoletowy wykonany jest z polimeru, jest dość duży i posiada wyraźne przetłoczenie na palce oraz fakturę poprawiającą chwyt. Osobiście nie mam zbyt dużych dłoni, przez co raczej nie rozkładam palców w przygotowane wgłębienia i chwyt nie jest dla mnie zbyt wygodny. Znajdziemy również na nim przyklejoną naklejkę z ostrzeżeniami, którą z chęcią odkleję po tej recenzji, a od spodu standardowo mamy regulację wysokości silnika. Replika posiada teleskopową kolbę z 6 punktami nastaw. Po ustawieniu długości możemy dodatkowo zablokować dźwignię, aby zabezpieczyć kolbę przed przypadkowym złożeniem. Kolba posiada również mały schowek, do którego dostęp mamy poprzez naciśnięcie tego przycisku. W schowku możemy schować na przykład dwie baterie CR123. Na kolbie znalazło się również miejsce na montaż zawieszenia typu wciśnij kropkę, ale z powodu umiejscowienia jest raczej mało praktyczne. Aby dostać się do wnętrza kolby, należy nacisnąć ten przycisk oraz przekręcić stopkę kolby w bok. W kolbie znajdziemy okablowanie zakończone wtykiem mała Tamiya oraz układ MOSFET, dający nam kilka ciekawych funkcji, ale o nim później. Układ jest dość duży i zajmuje trochę miejsca, ale nie miałem specjalnego problemu, aby zmieścić wewnątrz kolby akumulator 11,1 V 1200 mAh. Replika posiada obustronne manipulatory, takie jak trzystopniowy selektor ognia ze standardowymi nastawami, zabezpieczony, ogień pojedynczy oraz ogień ciągły lub po zaprogramowaniu jeden z dwóch trybów burst. Zwalniacz magazynka także jest obustronny. Sam magazynek siedzi bardzo pasownie i posiada minimalny luz. Tak samo powiększona rączka przeładowania jest obustronna. Po jej odciągnięciu otworzy nam się okno wyrzutu łusek oraz zablokuje się w tylnym położeniu atrapa zamka. Mamy teraz dostęp do rotacyjnej komory hop-up. Kręcąc pokrętłem w górę zwiększamy moc hop-upu, a kręcąc w dół zmniejszamy go. Warto zaznaczyć, że komora działa z charakterystycznym przeskokiem, co ma zmniejszyć możliwość jej samoistnego przestawiania się, ale nieco zmniejsza precyzję nastawy. Po ustawieniu hop-upu, aby zamknąć atrapę, wystarczy nacisnąć jej zwalniacz znajdujący się po drugiej stronie oraz zamknąć samo okno. Cała replika spasowana jest naprawdę bardzo dobrze i sprawia bardzo solidne wrażenie. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do nieco ruszającej się lufy, co dowiedziałem się jest raczej standardem w tych replikach, oraz do luzu na kolbie, który nie znika po jej zablokowaniu. Obydwa mankamenty są czymś, nad czym będę musiał popracować, ale nie sądzę, żeby ich wyeliminowanie było specjalnie trudne. Magazynek Midcap na 90 kulek z zestawu wykonany jest z plastiku. Jest dłuższy niż standardowy Stanag oraz posiada ciekawy, nowoczesny design.
Magazynek posiada dwie ciekawe funkcje. Pierwsza to popychacz kulek, który wychodzi daleko poza magazynek. Dzięki niemu każda kulka zostaje podana i nie doświadczymy wypadających kulek z komory przy zmianie magazynka. Druga funkcja zarezerwowana jest dla replik z gearboxem G2 i układem ETU. Jest nią ten element, który się chowa, gdy magazynek jest pusty. Dzięki niemu układ ETU wie, że nie ma kulek i replika nie strzeli, co powiedzmy symuluje zachowanie prawdziwej broni. Magazynek oczywiście kompatybilny jest z większością replik M4 na rynku. Warto w końcu powiedzieć kilka słów o samym układzie ETU, czyli Electronic Trigger Unit. Jest to układ, który zastępuje standardową kostkę stykową. Funkcjonuje on na mikroswitchach, jak na przykład recenzowany przeze mnie układ Jefftron Leviathan. Dzięki wykorzystaniu mikroswitchy mamy bardzo krótki, łapiący na samym końcu spust, posiadający wyraźny reset, co pozwala nam na szybkie oddawanie pojedynczych strzałów. Z racji, że nie ma tutaj normalnego wózka, to przerywacz aktywuje kolejny mikroswitch, dzięki któremu układ wie, czy został wykonany pełen cykl. Ostatnią funkcją, którą posiada ETU, jest czujnik pustego magazynka, który możemy znaleźć wewnątrz gniazda. Jeśli magazynek posiada kulki, to dźwignia pozostaje wciśnięta. Jeśli kulek nie ma, to magazynek ją puszcza, co odcina zasilanie i nie oddamy strzału. Tak samo nie oddamy strzału, gdy magazynek nie jest wpięty, ale nie martwcie się, replika współpracuje ze zwykłymi magazynkami AEG, ale wtedy nie działa funkcja odcinania zasilania przy braku kulek i możemy strzelać na pusto. Prócz ETU replika posiada układ MOSFET, który dzięki diodzie LED oraz buzerowi może nas poinformować o nadmiernym rozładowaniu akumulatora lub problemie z pracą gearboxu. Ponadto dzięki zastosowaniu MOSFETu możemy zaprogramować, aby zamiast trybu ognia ciągłego mieć 3-strzałowy lub 5-strzałowy burst. Aby zaprogramować serię 3-strzałową, wystarczy przytrzymać wciśnięty na semi spust przez około 10 sekund, co zakończy się dźwiękiem buzera. Dla serii pięciostrzałowej wystarczy przełączyć selektor ognia 5 razy między trybami ognia semi i auto, co również zakończy się charakterystycznym dźwiękiem. Aby wrócić do trybu ognia automatycznego, wystarczy znów przytrzymać spust przez 10 sekund na semi. Zobaczmy, jak replikę się rozbiera oraz jakie części ma zamontowane w środku. Zaczniemy od rozdzielenia body. Aby to zrobić, musimy wybić przedni pin. Nie wychodzi on całkowicie, dzięki czemu go nie zgubimy. Teraz możemy rozsunąć obie połówki. Podczas rozdzielania może być konieczne odciągnięcie rączki przeładowania, która łapie się o wypustki na gearboxie. Mając wyciągnięty front, możemy z niego usunąć lufę o długości 463 mm i średnicy 6,08 mm wraz z komorą. Jak wspomniałem, komora jest rotacyjna, a pokrętło podczas regulacji przeskakuje, co ma zapewnić, że komora nie będzie gubić nastawy. Aby rozmontować komorę hop-up, pokrętło najlepiej ustawić na 0, po czym wystarczy ściągnąć sprężynę dociskową z lufy, a następnie klips.
I możemy ostrożnie wyciągnąć lufę z gumką. Zainstalowana niebieska gumka G&G jest dość miękka i ma być odporna na niskie temperatury. Posiada dwie wypustki zamiast jednej, co ma poprawić stabilność lotu kulki. Rozbieranie frontu rozpocznę od odkręcenia tłumika płomienia. Następnie odkręcam 8 śrub trzymających front M-LOK. Gdy będziecie je wkręcać z powrotem, to uważajcie, żeby zrobić to z czuciem, ponieważ łatwo można zerwać gwinty w aluminiowej obsadzie frontu. Następnie możemy go ostrożnie zsunąć. Nie jest to łatwe zadanie, ponieważ jest spasowany dość ciasno. Możemy teraz odkręcić atrapę bloku gazowego. Trzyma się ona na jednej śrubce. Po tym cały blok powinien nam wyjść. Po to odkręciłem tłumik właśnie płomienia. Pozostało odkręcić nakrętkę trzymającą lufę. Używa się do tego specjalnego klucza, ale z racji, że go nie mam, skorzystam ze szczypiec do pierścieni Segera. Po odkręceniu możemy ściągnąć nakrętkę oraz obsadę frontu, a następnie samą lufę zewnętrzną. Przejdźmy teraz do dolnej części. Zacznę od demontażu kolby. Aby to zrobić, muszę chwycić ten pin i pociągnąć go mocno w dół, a samą kolbę do tyłu. Powinna zejść. Uważajcie jednak na MOSFET znajdujący się w kolbie. Mogę teraz długim śrubokrętem odkręcić śrubę trzymającą prowadnicę sprężyny. Teraz, po odciągnięciu nieco prowadnicy, ukażą nam się połączenia MOSFETu. Rozpinam je oraz wypinam wtyk ETU. Teraz mogę wyciągnąć MOSFET oraz samą prowadnicę. Pora na chwyt pistoletowy. Odkręcam te dwie śrubki i ściągam pokrywę silnika. Następnie odpinam przewody zasilające i mogę wyciągnąć cały silnik. W tym przypadku Ifrit 25K. Bardzo fajny, mocny silnik, który idealnie nada się przy tuningu repliki. Teraz pozostało odkręcić dwie śrubki trzymające chwyt i gotowe. Pozostało nam jeszcze zdemontować zwalniacz magazynka, trzymający się na tej jednej śrubce. Odkręcić z obydwu stron selektory ognia i tutaj uwaga, selektory posiadają małą kulkę i sprężynkę, która odpowiada za ich blokowanie w wybranym trybie. Demontując selektory uważajcie, żeby ich nie zgubić. Zdemontować musimy również zwalniacz zamka, wystarczy wybić ten pin i możemy wyciągnąć zwalniacz. Teraz pozostało wybić pin przy spuście oraz duży pin z tyłu. Teraz cały gearbox powinien nam bez problemu wyjść. W tym momencie mogą nam spaść zębatki od prawego selektora, więc uważajcie. Ciekawostką jest, że lower nawet w środku ma oznaczenia G&G. Zębatki od prawego selektora są przyklejone na smarze, więc nie powinny same spaść, ale to dobry moment, żeby ściągnąć obydwie, a nie tak jak ja, tylko jedną większą. W replice zamontowany jest Gearbox G2. Jest to konstrukcja bazująca na klasycznym Gearboxie V2, ale z kilkoma ulepszeniami, które mają zwiększyć jego wytrzymałość. Gearbox nie posiada klasycznego wycięcia w tylnej części, przez który widać pracę tłoka. Za to mamy małe okno inspekcyjne na wysokości zębatki tłokowej. Na froncie widać wyraźnie, że szkielet został rozbudowany o dodatkowe wzmocnienia. Okno cylindra posiada zaokrąglone rogi, co powinno zmniejszyć naprężenia i zwiększyć wytrzymałość szkieletu, Jak dla mnie można byłoby je jeszcze lekko przejechać pilnikiem, aby usunąć nadlewki. Z racji, że miejsca w replice jest mało, to G&G rozbudowało ścianki szkieletu do wewnątrz, co również ma zwiększyć jego wytrzymałość, ale wymusza użycie niestandardowej listwy popychacza. Zobaczmy zatem, co znajdziemy w środku gearboxu. Pierw muszę zdemontować atrapę zamka oraz jej blokadę. Zaczynam od odkręcenia śrubki trzymającej sprężynę powrotną zamka. Następnie odkręcam przycisk zwalniacza atrapy zamka. Po jej odkręceniu zaczep wypadnie z drugiej strony. Zostało nam odkręcić 4 śrubki trzymające prowadnicę, potem mogę wyciągnąć całą atrapę zamka. Zanim przejdę do otwierania gearboxa, pierw wyciągam sprężynę. Przekręcam prowadnicę o 45 stopni i ta wraz ze sprężyną wychodzi bez problemu. Sama prowadnica jest metalowa oraz posiada łożyskowanie. Sprężyna zaś posiada regularny skok zwoju i jest dość twarda. To jest moment, w którym straciłem gwarancję. Szkielet skręcony jest 8 śrubami, 4 u dołu są długie, a 4 górne krótkie. Połówki gearboxu są naprawdę bardzo dobrze spasowane i musiałem je podważyć małym śrubokrętem w kilku miejscach, aby je rozdzielić. Mi w tym momencie odpadła mała zębatka od selektora, o której wspomniałem wcześniej. W replice zastosowane są 8 mm łożyska kulkowe, a wszystkie części w gearboxie są odpowiednio nasmarowane i nie znajdziemy tutaj wielkich kropli smaru po kątach gearboxu. Wszystko jest tak, jak powinno. Układ pneumatyczny składa się z polimerowego tłoka posiadającego 15-zębową metalową szczękę, do którego zamontowana jest polimerowa łożyskowana głowica tłoka. Ciekawe jest, że głowica nie jest wentylowana. Mam wrażenie, że jest to odpowiedź G&G na pękające głowice tłoka w innych modelach. Ta co prawda nie pęknie tak łatwo, ale za to będzie zaciągać kurz do cylindra. Niestety tego nie nagrałem, ale na środku głowicy, gdzie widać plamę, był właśnie kożuszek z kurzu, który się przykleił do tej plamy. Podwójnie doszczelniona głowica cylindra posiada duży gumowy zderzak, który zamocowany jest do niej na wcisk. Sama głowica bardzo dobrze siedzi w cylindrze i trzyma szczelność. W replice zamontowany jest cylinder typu drugiego wykonany z mosiądzu. Aluminiowa głowica posiada podwójne doszczelnienie i mierzy około 21,2 mm. Cały zestaw bez problemu przechodzi test strzykawki, tak na schowanej dyszy, jak i w pełni wysuniętej. Listwa popychacza wykonana jest z czarnego, dość sztywnego polimeru i posiada mocną sprężynę. Warto zaznaczyć, że z racji grubszych ścianek gearboxu listwa posiada zwężony front. Gearbox jest poprawnie spodkładkowany, a same zębatki kręcą się bez większego oporu. Zębatka tłokowa posiada tylko 13 zamiast 15 zębów. To tak zwany short stroke. Dzięki temu cykl jest krótszy i tłok zostaje wcześniej puszczony. Jak widać, nie łapie ostatnich dwóch zębów na tłoku. Dzięki temu strzał pada szybciej i mamy większą szybkostrzelność. Minusem jest mniejsza ilość powietrza w układzie, co tu nie ma i tak większego znaczenia, bo i tak mamy zainstalowany cylinder z otworem. Warto zaznaczyć, że zęby są ścięte z jednej strony, dzięki czemu zębatka pracuje nieco ciszej. Zębatka środkowa jest całkowicie standardowa. Ciekawostką jest zębatka silnika, która posiada 5 zębów przeciwpowrotnych oraz charakterystyczne zwężenie, co również ma wpływać na wyciszenie gearboxu.
Ciekawy jest zastosowany w replice płaski spust. Posiada on blaszkę, która naciska na microswitch. Jest ona nieco giętka, dzięki czemu nie uszkodzimy przycisków ETU przy mocniejszym naciśnięciu spustu. W replice można zainstalować każdy inny standardowy spust, ale w razie czego proponowałbym zostawić standardowy, a jak już to taki, który posiada regulację ruchu do przodu, aby nie uszkodzić przycisków ETU. Okablowanie w gearboxie trzyma się dzięki tym wypustkom, a w miejscu najbardziej narażonym na uszkodzenie przez zębatkę chronione jest plastikową zaślepką. Cały gearbox jest wykonany i poskładany bardzo dobrze. Rozkładając go nie uświadczymy luźnych wypadających elementów czy wyskakujących przez sprężyny części. Normalnie pod gearbox wkładam magnes, aby utrzymać zębatki. Tutaj nie ma takiej potrzeby. Wiemy, jak replika jest zbudowana, zobaczmy teraz, jakie ma osiągi. Mój egzemplarz na kulkach 0,20 grama generuje około 387 FPS, co daje 1,39 Joula. Szybkostrzelność zaś wynosi około 21 kulek na sekundę. Na kulkach 0,30 grama osiągniemy najlepszy wynik. Ta waga wykorzystuje całe powietrze w układzie, dzięki czemu widzimy zysk nawet do 1,45 Joula, ale z moich doświadczeń wynika, że stokowy hop-up nie może uciągnąć tak ciężkich kulek. Powyżej 0,30 grama zauważymy widoczny spadek energii przez zbyt małą ilość powietrza w układzie, przede wszystkim z powodu zastosowania cylindra typu drugiego. Jeśli macie zamiar używać cięższych kulek, polecam wymianę cylindra na minimum typ pierwszy, a najlepiej zerowy. Testy strzeleckie przeprowadzam na kulkach 0,28 grama marki G&G. Strzelając na odległość 30 metrów, bez niespodzianek trafienie w cel wielkości ludzkiego torsu nie stanowi najmniejszego problemu, tak semi jak i auto. Strzelając na 40 metrów nadal nie ma większego problemu z trafieniem celu. Na 50 metrach zaczyna się robić ciekawie. Większość strzałów trafia w cel, ale zaczynają się pojawiać kulki uciekające na boki. Ciekawszy jest jednak fakt, że strzelając serią niektóre kulki rwie wyraźnie do góry, tak jakby hop-up za mocno je podkręcał. Nie wiem, czy to jest dokładnie spowodowane, ale mam wrażenie, że podczas strzelania serią coś się doszczelnia i mam po prostu większą moc. A co za tym idzie, kulki są mocniej podkręcane. Jakbym miał obstawiać, to zapewne winowajcą jest szczelność na gumce hop-up. 60 metrów to absolutne maksimum. Możliwe jest trafienie na tą odległość, ale będzie to dość trudne. Na tej odległości najlepiej widać, jak strzelając serią kulki są ciągnięte wyraźnie do góry. Gdyby nie fakt, że w standardowej konfiguracji komora hop-up nie mogła uciągnąć cięższych kulek jak 0,28 grama, to sądzę, że wynik mógłby być lepszy po zastosowaniu po prostu cięższych kulek, ponieważ dużą większość nietrafionych strzałów wygląda, jakby kulka została po prostu zdmuchnięta.
Podsumowując, G&G TR16 MBR 556wh to replika z długą nazwą i równie długą lufą. Wykonana jest bardzo starannie i sprawia bardzo dobre wrażenie. Długa szyna M-LOK daje nam masę miejsca na montaż akcesorii, obustronne manipulatory sprawiają, że obsługa repliki jest łatwa niezależnie z której ręki strzelamy, a płaski spust jest wygodny, a dzięki zastosowaniu ETU ma bardzo krótki reset, dzięki czemu możemy szybko oddawać kolejne strzały na semi. Zastosowany MOSFET chroni baterię przed rozładowaniem i daje nam dodatkowe możliwości w postaci serii 3 i 5-strzałowej. Mnie zaś spodobał się bajer z odcinaniem możliwości strzału, jeśli nie jest wpięty magazynek lub gdy nie mamy w nim kulek. Na pierwszy rzut oka może wydawać się to po prostu bajerem, ale osobiście odczułem działanie tego systemu, gdy przyczajony chciałem oddać strzał, ale nic się nie stało, bo nie miałem kulek. W innej replice padłby pusty strzał, który zdradziłby moją pozycję, a ja bez amunicji nie miałbym żadnych szans. Tu przeciwnik nie dowiedział się o mojej obecności, co dało mi czas na przeładowanie i zmianę planu. W kolbie pomimo obecności MOSFETu jest sporo miejsca na baterię oraz posiada dodatkowy schowek. Szkoda jednak, że ma takie luzy. Lekki ruch znajdziemy również na samej lufie, ale wydaje mi się, że to są takie po prostu uroki systemu Free Float. Nie jestem za to wielkim fanem chwytu pistoletowego i zapewne z czasem go zmienię. Jeśli chodzi o sam gearbox, jest on wykonany bardzo dobrze. Pneumatyka trzyma szczelność, wszystko jest dobrze nasmarowane i poprawnie jest podkładkowane. Sam szkielet jest wzmocniony i posiada zaokrąglone rogi, co daje nadzieję na to, że będzie wytrzymały. Nie jestem za to fanem zastosowanej głowicy tłoka, która bez wentylowania wciąga powietrze i kurz przez front, oraz zastosowanego cylindra typu drugiego, który nieco ogranicza możliwość używania cięższych kulek. Rotacyjna komora hop-up ma bardzo wyraźny skok podczas regulacji, a zastosowana gumka daje nam całkiem przyjemny, prosty i powtarzalny tor lotu kulki, ale nie radzi sobie z podkręceniem kulek cięższych niż 0,28 grama. Może wystarczy zmienić dystanser na twardszy, a może potrzeba będzie zmiana gumki. Tego niestety nie wiem. Dodatkowo ciekawy jest fakt podrywania kulek ku górze przy strzelaniu serią, ale mam wrażenie, że również jest to związane z hop-upem, któremu nie zaszkodziłoby lekkie doszczelnienie.
Z repliki wprost z pudełka jestem naprawdę zadowolony. Ma świetną kulturę pracy i fajne osiągi jak na stokową replikę. W momencie kręcenia tej recenzji kosztuje ona około 1700 zł, ale przed obecną sytuacją na świecie można było ją kupić za około 1500, więc możliwe, że jest to tylko chwilowa cena. Tak czy siak, z moim kodem rabatowym na Gunfire możecie zbić jej cenę trochę. Nie jest to mała kwota, ale jak widzieliście, jakość materiałów, jak i wykonania, moim zdaniem ją usprawiedliwiają. Kupiłem ją z myślą o dalszym tuningu, więc patrzyłem na nią bardziej jako na bazę niż na gotowy produkt. Aczkolwiek bardzo spodobały mi się zainstalowane ETU i jego funkcje. I był to jeden z powodów, dlaczego zdecydowałem się właśnie na ten model. Tak, lufa trochę się rusza i kolba Też ma luzy. Ale to jest nic, z czym bym sobie nie mógł poradzić. Dziwi mnie tylko fakt zastosowania niewentylowanej głowicy tłoka, która wciąga kurz do cylindra. Ale nie oszukujmy się, nie ma idealnej repliki wprost z pudełka. W niedalekiej przyszłości chciałbym zwiększyć jej moc oraz celność, co będę chciał osiągnąć m.in. poprzez montaż pneumatyki od Airsoft Parts oraz komory hop-up od Max Model oraz lepszej lufy precyzyjnej. Na dzisiaj jednak to będzie wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, abym zrobił odcinek o tuningu tej repliki oraz jak podobał Wam się dzisiejszy odcinek. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.